Moje jest to super. Tyle tego Gotowski, Warszawa drugi rok, proszę oglądać mnie. Nie, tego bo czekam jakiś. Kurwa, daj tam z tego bloku starego. Może tu na górę. Proszę. No, jak masz? Gorzej nie jest, rondo to głupie. I słownik. O, patrz, o, działa lepiej już. Proszę. To dwoje. Idę koło mojego domu tylko, tam mój dom jest proszę. Idziemy też busami, idziemy też. I tramwajami. A, przepraszam. A, jest bajsa, jaki bus, ta będzie jakiś. Będę kłamią oni. Czy? No jeszcze kamerę starą mam. Czekaj, więc bajsa. O, ten tak będzie bus będzie, czekamy. Ojej, bogaty już tutaj, ale ten blok żyjemy, sobie tam już. Co mogę pisać, tu mogę. Co jak ja tutaj, ha, to jest na. Co debil jakiś znowu. No ale bo ja, no okej. Okay. Na nic to. Muszę tu, czekać nie mają na to nic. No. To ja mam milion złotych, to wpierdalam liczę. Nie kłamię. To jest złote sery, ja tam było żyte. Pierwszego. Proszę, i czekamy. Gdzieś pierdolę tym telefonem. Nie patrzcie, to gówno, tak jest. Gdzieś się. Ale patrzcie, filmy, takie filmy. To jest zabawa jest, o, to tutaj. <coughs> No, tak, no, dwa głąby wrzucają. O, jeden jedzie już, kurde, to jest. O, bogacz taki. Skręta. Kurde. Jeden. Okej, idziemy. O, jaka? O kurwa mać się. Okej, ciekawe jakiś jest. Jest 20. Kurwa, jak jest bus, jak stój. Ja pierdolę, jak nie będę bus tutaj. No tak, może będzie 6 lata będzie. A co, jakiś tam pierdolony. To jest nowy blok 310, ten nowy blok. Jak się mówicie. Tam budują dalej. O, proszę. No chuja, czasy. Tam budują. Wszystko w pizdu, chyba teraz czas. Oj, to mogę dobić, mogę tutaj. No, tutaj mój dom jest prosto. No już. No, to czekamy dalej. Tej głupi, proszę.
Lepiej z daleka namierać tym.
Metrem.
Tu jest metro. Kiedy się kupić bilety, bo to sobie nie wolno.
No jest. O, lepiej.
No tam na dół trzeba zejść do klawiatura, nie chcę mi się stać.
Jest, kurwa, ja. Jest.
Bo nie
O, lepiej. No nie ma czekać się.
3,80. Metro Królewsko.
O, też jedzie. O, policja. O, proszę, grubo.
Tak, wiem.
No to tak kiedyś mi wczoraj, w parce wczoraj.
I 3 lata później. Tymi busami. Idzie tu padało tej całej nocy. Idzie tu. No, nie dobrze, lepiej. Kurwa, idzie. Czekaj, nuda, czekać. Kurwa. Wykosać. I czekamy, czekamy, jest. I zaczekać można. Ten bus jest. Jest.
No ja tam ludzie idziemy. Tutaj. A, to idź chyba.
No,
Teraz. Idziemy. Może idziemy prosto.
Następny przystanek Metro Świętokrzyska.
A, no dalej idziemy prosto.
Przystanek Metro Świętokrzyska.
O, chińska. <laughs> Tu Chiny są, przyją tutaj. Tak. A, dalej prosto. Jeden. O, jest spoko. A jadę tutaj. O, teraz. Dalej. No, to jestem pijany już tam przy. Skrócek. No, tutaj mogę paść. To znaczy. O, ładujecie. Na burz.
Następny przystanek Plac Bankowy.
O, skręca. Prosto idzie. Nie, tutaj. Nie. Kurwa, tylko. O, tu jest coś też. O, skręca, prosto. Jest. Dalej jak idziemy. O, jest, tutaj, na boku. Mogę, idziemy już.
Jezu, to daleko. Tak. Halo, tutaj było. O. Idę. Co jest? A, tam jest dalej już. Przeto. Gdzie jest tak?
Przystanek Plac Bankowy.
Aha, no to tak daleko. Co? Ej, bóg. Nie, będę. No, co? Mój. Że tak daleko, że to kurwa. Why? Idę do zachodu. Na stare miasto. Nie poszedł. A, w dupie to mam. Ja pierdzielę, <laughs> tutaj daj spokój. Ten pałac, ten rządzi, ten głupi. O, masz te bloki głupi. No, tam przecież idę i tym. O, co? O. A, ale taki dawaj jakiś. No jest, laska posła, już idę. Już. No dawaj. Okej, jedziemy teraz tramwajem. Jeden stanek i już. Lepiej jedzie. 15, lepsze by już są inny. No i teraz jest Warszawa. Chyba dlaczego Boże ty już. A to ten pałac, czekaj, jak to mówię ten pałac tak gdzieś? Ale na ten pałac? No za bardzo jak potem już. Jaki? Tak daleko idziemy, już. Tak, to już stare miasto, blisko już staje już. O, ma te blok jest stary. Ile lat ma już? Może parę długa też będzie tam trzecia już.